Słuchasz GPW, podcastu Bankier Voice.
Kłaniamy się z zaskoczenia w kolejnym odcinku Gospodarczego Punktu Widzenia. Redaktor Michał Kisiel, analityk Bankier.pl i Aleksander Ogrodnik, skromnie ja.
Dzień dobry.
Witamy się z zaskoczenia, bo z nami faktycznie tydzień zaskoczeń, który przynajmniej w części postaramy się rozłożyć na takie czynniki pierwsze. A działo się sporo i jeszcze się zadzieje. Powiemy o tym, że ptak w NBP staje się chyba gołębiem. Powiemy także o tym, co to oznacza przede wszystkim dla kredytobiorców. A jako że kończy nam się kwartał i zarazem półrocze, to cofniemy się nieco w czasie, a na chwilę nawet i nieco dalej. Zerkniemy także na jawność cen w mieszkaniach, która zbliża się wielkimi krokami, a także przyjrzymy się umowie kredytowej, takiej wzorcowej umowie kredytowej, którą przygotował Urząd Ochrony Konsumentów. No cóż, zapraszamy.
Słuchasz GPW.
Zaczniemy jednak od Rady Polityki Pieniężnej. Wszyscy oczekiwali, możemy powiedzieć, a jednak zaskoczeni.
Tak, aczkolwiek byli tacy, co się spodziewali podobno, nawet w naszej redakcji. A więc faktycznie można powiedzieć, że jeśli coś jest tradycją, jeśli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej, no to dosyć skomplikowana komunikacja z otoczeniem, tak? I tym razem też tak było. Sygnały były raczej skłaniające do przyjęcia hipotezy, że nic w lipcu się nie wydarzy, a tymczasem jest obniżka o 0,25. Tak.
0,25, ale już jakiś tam, no to już trzecia obniżka, tak? Od czasu tej pamiętnej obniżki przedwyborczej.
Tak jest. Z punktu widzenia kredytobiorców to nie będzie jakaś dramatyczna zmiana, więc jeśli sobie założymy, że rzeczywiście WIBOR podąży za tą cięciem stóp procentowych ostatnim i odzwierciedli to w całości, no to będzie około 80 zł mniej w racie przy półmilionowym kredycie.
Ja za każdym razem lubię spojrzeć na takie nagłówki w mediach, w telewizji, jak wszyscy mówią WIBOR czy stopy w dół i zaraz mamy, o, raty kredytów będą niższe i to się okazuje zawsze jakieś 70-80 zł, to niewiele jednak jest.
Tak, ale trzeba myśleć w skali roku, to już jest całkiem sporo, a więc nawet takie małe, małe cięcia co nieco zmieniają.
Powiedzmy w ogóle, że te 70-80 zł dla jakiego kredytu, też jest chyba ważne.
Tak, no półmilionowego, więc na sporą kwotę.
To chyba taki też najpopularniejszy.
W tej chwili tak, to zbliżamy się, jeśli chodzi o średnią dla nowych kredytów do tej kwoty, a więc kiedyś nie do pomyślenia, dzisiaj <laughs> pół miliona to jest średni kredyt. Natomiast myślę, że tutaj warto dodać, że nie będzie to tak wyglądało dokładnie, jak się wydaje, jeśli chodzi o najbliższe raty, dlatego że tu ważniejsze oczywiście jest WIBOR. Dla tych, którzy mają kredyt z oprocentowaniem okresowo stałym, to w ogóle ta zmiana stóp nic nie oznacza, natomiast
A te ostatnie kredyty udzielane chyba były takie okresowo stałe.
tak, miały zdecydowaną przewagę w sprzedaży w ostatnich latach, a więc dla tych kredytobiorców temat stóp procentowych na razie nie jest w ogóle ciekawy.
Ci ostatni kredytobiorcy tej takiej notyfikacji, ja jeszcze pamiętam, jak moi rodzice dostawali takie listy. No pewnie dzisiaj to już elektronicznie, ale przychodził taki list.
Przychodzą papierowe dalej.
Dalej przychodzą papierowe.
Da, przychodzą, tak? W wielu bankach tak dalej jest.
Z reguły ta aktualizacja oprocentowania jest raz na 3 miesiące, jak jest WIBOR 3M, czy raz na pół roku nawet, więc jest to rzadziej niż te decyzje RPP w tej chwili.
Tak jak mówiłeś z tym WIBORem, bo to wszystko zależy od WIBORu, nie od stóp.
Tak. Tak, dokładnie, a WIBOR oczywiście podąża za tą ścieżką stóp procentowych tych podstawowych, natomiast też wyprzedza je troszeczkę. A więc WIBOR 3M patrzy jakby w przyszłość 3 miesiące i on już wcześniej troszeczkę ten cięcie ostatnie zdyskontował.
Czyli można powiedzieć, że akurat oni się spodziewali.
Tak, no bo to jest, jeśli rynek spodziewa się, że w perspektywie najbliższych pół roku, 3 miesięcy będzie obniżka, a tutaj akurat konsensus, no to już zaczyna być wyceniane, a więc tak na moje oko WIBOR 3M jest tak około 15 punktów bazowych od tego poziomu jakby uwzględnienia już dzisiejszych stóp, no ale jeszcze by pewnie pozostaje otwarte pytanie, co będzie we wrześniu, tak? Może będzie obniżka taka poważniejsza.
Czyli te 70 zł to nawet nie na ten moment.
Nawet nie, no ale tutaj oczywiście ta aktualizacja harmonogramu w konkretnym banku jest istotna, więc niektórzy odczują to od razu, inni z pewnym opóźnieniem.
No tak, bo tak jak powiedziałeś, mamy ten konsensus na wrzesień, październik. No i teraz znowu wielkie otwiera się pytanie, co dalej, co dalej, co dalej będzie. Jedni ekonomiści mówią raczej pauza, inni mówią, że jesteśmy w cyklu, że rada staje się gołębia, że się tego spodziewają. To zawsze się zastanawiam też nad tym, że no ale przecież cykl wcale nie musi oznaczać, że z miesiąca na miesiąc w każdej decyzji musi być podjęta. Na przykład możemy robić obniżka, pauza, obniżka, pauza i to też jest cykl.
Tak, aczkolwiek powiem tak, ja chciałbym wierzyć, że jest tak dalekosiężna wizja w Radzie Polityki Pieniężnej.
No tak jak nas zaskoczyli w maju, to
Tak, oglądają są na pewno lepsi eksperci od tego, co się dzieje wewnątrz RPP, tak, bo to jest też pewien jakby power play tam <laughs> tych osób, które tam ze sobą się ścierają tak naprawdę, ale no z zewnątrz patrząc, komunikacyjnie jest to bardzo niejasna zawsze sytuacja. Jesteśmy zaskakiwani w te i we w te na wiele sposobów. I naprawdę trudno w tym widzieć jakąś taką długoterminową strategię, niestety.
do tej strategii właśnie, jak powinni myśleć kredytobiorcy, bo mówicie, że ten WIBOR 3M obstawiał te obniżki w wrześniu, październiku. Jeżeli przyjmiemy faktycznie, że te obniżki się pojawią nam, no pewnie bliżej października teraz niż września, czyli będziemy skakać takim cyklem co 2 miesiące, no to faktycznie wtedy możemy spodziewać się wyższej obniżki na racie kredytu, już te ponad 70 zł, czy WIBOR jeszcze dostosuje?
Nie wiemy jeszcze.
<laughs> No więc powiem tak, no jeszcze nie wiemy, no mamy wśród tych wskaźników, które są używane na rynku kredytów hipotecznych, najdłuższą perspektywę ma WIBOR 6M, czyli jest półroczny i on jest gdzieś tam w okolicach 5% w tej chwili, a więc na razie nie odczytamy z niego przewidywań rynku sięgających gdzieś tam dalej niż ten rok kalendarzowy, tak?
Wielka enigma.
Więc to tyle. No, są bankowi analitycy, którzy mówią, że docelowy poziom stóp procentowych w Polsce ich zdaniem jest już tuż, tuż, że będzie 4,75 w tym roku.
I pauza.
I pauza, tak.
To jest jakby bliska, a zarazem daleka, bo nieznana nam przyszłość, ale troszeczkę o przyszłości, tej bliższej, troszeczkę dalszej i w ogóle dalekiej. Za nami po pierwsze półrocze, po drugie kwartał, a nie wiem, czy wiesz, bardzo ciekawostka kalendarzowa. Właśnie teraz jesteśmy już w tym tygodniu bliżej 2050 roku, aniżeli 2000 roku, chociaż wydaje się nam, że ten 2000 jest nadal tak blisko. I zebrałem takie liczby porównujące, co dzisiaj się dzieje, może co dzisiaj to ty powiesz, a ja powiem, co działo się kiedyś. Takie liczby. Cena metra średnia w Warszawie 2,5-3 tysiące złotych. Średnia krajowa 2000 złotych. No to wszystko nie dziwi, to wszystko znamy, a to wszystko mniej więcej pamiętamy, ale to ciekawa rzecz. Oprocentowanie pożyczek około 16%. No tutaj to dzisiaj zdecydowanie na plus.
Tak, no ja pamiętam 2001 rok, kiedy mBank startował i on proponował na rachunku, takim koncie osobistym oprocentowanie 16%, więc to były te czasy naprawdę wysokich stóp procentowych. W tym ostatnim rzucie nawet się nie zbliżyliśmy do tych poziomów, a więc faktycznie wydaje się, że to jest inna epoka. Natomiast jeśli chodzi o hipoteki, to one wtedy były gdzieś na etapie raczkowania, tak? A więc trzeba pamiętać, że ten rynek w Polsce ma bardzo krótką historię i gdybyśmy wzięli kredyt hipoteczny na samym początku <laughs> tego rynku na lat 30, no to jeszcze ten kredyt nie został spłacony, tak? Więc jakby pierwsze pokolenie kredytobiorców, tak to ujmując, dopiero gdzieś tam się zbliża do końca. Ale oczywiście hipoteki spłacane są wcześniej, więc to tylko taki teoretyczny.
Nadpłacamy jednak.
Tak. Natomiast ten ostatni czas na rynku kredytów hipotecznych myślę, że był ciekawy, bo o ile pierwsze 3 miesiące roku to właściwie można powiedzieć, że taka stabilizacja, nic specjalnie się nie działo, jeśli chodzi o oferty, to już od kwietnia dalej mamy wyraźnie pobudzenie tego rynku ze względu po pierwsze na to, że spodziewano się już obniżek stóp procentowych i zareagowała na to cena kredytu i banki faktycznie dosyć mocno ścięły stawki, a później przyszła ta chwila rozczarowania, że nie zamieniło się to w serię cięć i w związku z tym troszeczkę się spłaszczyły te zmiany w cennikach, powiedzmy, że nie ma już pomiędzy majem a czerwcem wyraźnych różnic.
Bo z kolei na przykład na rynku już nieruchomości widzieliśmy pewne zmiany, tak? Mogliśmy przeczytać między innymi na bankierze, że rynek wtórny mięknie, że maj przyniósł spadek liczby budów rozpoczynanych przez deweloperów, czyli też hipoteki nam miękły, ale nie w takim tempie.
Miękłe w rozumieniu takim, że stawały się tańsze, no bo <laughs> to ja bym powiedział, że z punktu widzenia banków to gorzej <laughs> by było, bo ten rynek stał się trochę twardszy w sensie konkurencyjnym, ale na przykład wzrosła zdolność kredytowa, tak? A więc gdy tanieje kredyt i pozostałe warunki są niezmienione, a tak mniej więcej było w ostatnich miesiącach, no to rośnie kwota kredytu, która jest dla nas dostępna, a więc
Bo faktycznie w tym okresie najwyższych stóp i tej wysokiej inflacji ta zdolność poleciała na łeb na szyję. Tam było naprawdę ciężko dostać kredyt, nawet do takiej rodzinie dobrej.
tak. No był moment, tak. Tak, był moment taki, gdzie można było powiedzieć, że kredyty hipoteczne są produktem elitarnym, tak? A więc dla tych, którzy faktycznie mają doskonałą sytuację finansową i bardzo stabilne zatrudnienie. Natomiast nadal to nie jest to produkt dla każdego. Nie wiem, czy można mówić, że już ta dostępność jest tak duża jak w 2021, bo zdecydowanie jeszcze wiele nas od tego dzieli. No ale powoli to jest produkt, który wraca gdzieś tam na masowy rynek.
Nadal marketerzy z banków dzwonią i sprzedają przede wszystkim kredyty konsumenckie. A jeszcze, no ja przynajmniej jeszcze nie dostałem, a pamiętam, że w 2021 dzwonili.
Tak, oczywiście, no. Tak. No i w czasach bezpiecznego kredytu 2% też, no, przez chwilę było takie podbicie, nazwijmy to wzmożenie marketingowe, natomiast no, na kredyty hipoteczne jeszcze pewnie przyjdzie lepszy czas niż jesteśmy w takim momencie przejściowym. Coś się ruszyło. O.
Tutaj ciekawostka ze świata, bo my przejechaliśmy się na kredycie 2%, do kredytu 0% nie doszło, ale ciekawostka ze świata, wczoraj Viktor Orban, to nie wiem czy słyszałeś, ogłosił, że Węgry wejdą w rządowy projekt wsparcia i wpakują się w tą samą minę, w którą pakowała się w Polska. Nie wiem tylko, czy ten rynek jest tam podobny, ale to taka ciekawostka.
Tak, podobno to kredyt 3%, więc nasz był lepszy.
Nasz był lepszy.
Tak, zdecydowanie.
Znowu Polska górą.
Słuchasz GPW, podcastu Bankier Voice.
Przejdźmy może do troszeczkę innej kwestii, która tak mocno rozgrzewała w ostatnim czasie. To trochę taka wisienka na torcie na rynku, do deweloperów przede wszystkim. Na początku rozgrzewała, bo dzisiaj to już pogodzili się z tym losem. Mówimy oczywiście o jawności cen.
To jest ten piątek już. Ona wchodzi w życie. No właśnie, szczerze spodziewałem się, że deweloperzy specjalnie wypuszczą teraz przed tym piątkiem, przed tym deadline'em całą masę mieszkań na rynek, nawet jakieś części inwestycji, ułamek etapu, że już jest, że można opublikować, byleby kupić sobie ten czas, no bo jednak trzeba postawić stronę internetową i wejść z jawnością cen. Ale okazało się, że za rosnącą sprzedażą w ostatnim czasie, no jednak ta podaż nam nie poszła. No i właśnie, co nas czeka po tym piątku, jak ta jawność już się nam pojawi?
Myślę, że nic dramatycznie się nie zmieni na rynku. Jeśli chodzi o to, czy deweloperzy mieli strony internetowe, to <laughs> każdy deweloper miał. I dla mnie myślę, że najciekawszym, zwracam uwagę, bo to ten wątek trochę pomijany, najciekawszym elementem tej ustawy jest nie tyle ta jawność cen, co obowiązek publikowania też historii zmiany cen. I jak się zmieniała,
Czyli jak w tym ostatnie 30 dni, jak w sklepach mamy.
tam nawet dłużej, o ile pamiętam. I myślę, że to jest z punktu widzenia konsumentów ciekawe, bo możemy sobie wtedy zobaczyć, jaki jest trend, tak? Co się dzieje z tym, co deweloper wprowadził do oferty. Oczywiście to są te ceny ofertowe. No i to jest jakaś informacja dodatkowa, którą wcześniej było trudno zdobyć. Tak używając twojego sformułowania przed chwilą, czy mięknie, czy nie mięknie, tak? A więc będziemy mogli patrzeć, co się z tym interesującym nas lokalem działo w czasie. No oczywiście ciekawa też będzie ta baza danych o rynku nieruchomości, jeśli powstanie <laughs> faktycznie, bo tutaj jest znacznie dłuższy termin sobie wyznaczono na stworzenie tego rejestru, ale to też będzie nowa jakość dla tych, którzy rynek chcą rzeczywiście obserwować tak analitycznie, czasem także na potrzeby decyzji, które chcą samodzielnie podjąć.
Wydaje się, że też dla konsumentów to będzie bardzo ważne. Mi przypomina się taka historia sprzed 2 albo 3 lat. Jeszcze ją opisywałem w poprzedniej redakcji. Sytuacja była bardzo prosta. To był Wrocław i to był mój fryzjer, który opowiedział mi taką historię, którą później opisałem i sprawdziłem. Chciał kupić mieszkanie. Odwiedził kilka inwestycji, jedna mu się bardzo spodobała, odwiedził ją, wszystko super. Po czym okazało się, że 2 czy 3 tygodnie później, bo on był na nią zdecydowany, okazało się, że cena wzrosła. I faktycznie dokładnie sprawdziliśmy to wtedy razem. Cena wzrosła, ja rozumiem, jakby wzrosła jeszcze na tym samym piętrze, od tej samej strony, północnej czy południowej, w tej samej klatce. Nie, wzrosła dosłownie tylko i wyłącznie cena tego jednego mieszkania, więc wydaje się, że to, o czym mówisz, czyli o tym takim wykresie, który nam się narysuje, tej ceny z ostatnich X czasu, to pod tym względem będzie przydatne, bo tu taka przejrzystość w końcu się pojawi.
Tak, aczkolwiek to nie wyeliminuje takich sytuacji, o których mówisz.
A więc no, nadal będzie można cenę zmieniać, więc to tam jest oczywiście zapis mówiący o tym, że kupujący będzie miał tam prawo nabyć po najniższej cenie, która była opublikowana, ale to chodzi raczej o jakieś takie, powiedzmy, próby oszustwa na etapie już faktycznie jakichś przygotowania do transakcji, tak to rozumiem. No ale oczywiście to zobaczymy w praniu, jakie tego będą efekty. Na pewno każde rozwiązanie, które zmniejsza asymetrię informacji na rynku, jest korzystne dla nas, konsumentów, a więc jakbyśmy nie oceniali tego pomysłu, jakie by nie były tam niedociągnięcia techniczne, to kierunek jest jak najbardziej słuszny, bo na tym rynku informacja rozkłada się nierówno. Sprzedający wie znacznie więcej o lokalu, o zainteresowaniu, o tym, jakie były koszty, jaką cenę pokazał innym, a my jesteśmy no, tych informacji pozbawieni, a więc wyrównanie tutaj pola gry jest lepszym rozwiązaniem niż pozostawienie tego zupełnie rynkowi. No, dlaczego się za to wzięto tak późno? Nie wiem, myślę, że to sprawa no, jakieś tam, powiedzmy, budującego się wokół <laughs> deweloperów napięcia, tak? Bo można powiedzieć, że to jest segment rynku, który na widelcu jest od pewnego czasu opinii publicznej.
Ale przed nagraniem jeszcze rozmawialiśmy nawet o tym i zadawaliśmy sobie pytanie już nawet nie tylko w kontekście deweloperów, ale takim bardzo szerokim, dlaczego wy nie możecie się w końcu samo regulować? I to było nawet w kontekście bankowości, tak? Czyli jakby dopiero musi przyjść ten bacik.
Tak, no samoregulacja z reguły pojawia się wtedy, kiedy się pojawi zagrożenie, tak? A więc i zagrożenie przychodzące z zewnątrz, więc można oczywiście patrzeć jak pięknoduch na rynek i mówić, że warto być etycznym i warto na przykład dbać o dobro wszystkich stron, interesariuszy, wszystkich uczestników transakcji, ale koniec końców wygrywa interes ekonomiczny, tak? A więc jeśli da się na przykład jakąś korzyść odnieść z tego, że informacja jest rozłożona nierówno, no to będzie się to wykorzystywać, dopóki nie pojawi się ręka regulatora, tak to nazwijmy, albo przynajmniej nie pogrozi on paluszkiem, jak na rynku pożyczek się zdarzyło ostatnio.
No właśnie, na rynku pożyczek ostatnio było grożenie paluszkiem, to w kontekście pożyczek chwilówek tak zwanych, prawda?
Tak. No tam było, powiedzmy, taka praktyka obchodzenia prawa związana ze sprzedażą produktów niefinansowych razem z pożyczkami, po to oczywiście, żeby te limitowane koszty pożyczek jakoś ominąć. A więc
I były to zabawne produkty. Znaczy z naszej perspektywy wydaje się, że zabawne.
tak, no to zabawne, bo niezwiązane z pożyczkami, tak, a więc już jakieś kursy językowe i tym podobne. No i tutaj się pojawiło ze strony KNF-u jasne stanowisko, że albo branża się za to weźmie sama, albo za to się weźmie regulator. No i efekt jest taki, że branża się za to wzięła sama, więc I w międzyczasie jeden z głównych graczy, powiedzmy, się z tym rynkiem pożegnał, bo stwierdził, że w takich warunkach to dla niego będzie nierentowna działalność. A więc to myślę, że tak, rzeczywiście dobra ilustracja tego, jak może wyglądać dojście do samoregulacji w <laughs> praktyce.
Teraz z kolei o tej asymetrii, bo też znowu regulator, może nie do końca regulator, ale też macha paluszkiem, mowa o UOKiK-u, który, no właśnie, zaprezentował taką wzorcową umowę, jednolity kontrakt, tak to nazywa prezes UOKiK-u. No, generalnie chodzi o to, że mamy mieć tak jak trochę w Stanach Zjednoczonych na tych produktach spożywczych, czyli Nutrition Facts, że wszystko wypisane, wiesz ile kalorii i tak dalej, i tak dalej, jeden wzór. A tutaj ma być, jak rozumiem, jeden wzór umowy kredytowej.
Umowy kredytowej, tak. I chodzi o kredyty hipoteczne, tak? I szczerze powiem, może to jest dosyć kontrowersyjna opinia, ale mi się wydaje, że tak naprawdę ten pomysł jest korzystny tylko dla banków.
Okej.
Bo główny problem, który banki miały w tej chwili z kredytami hipotecznymi, był taki, że po pewnym czasie, po paru latach kwestionowane są w sądach fragmenty umów, tak? I do czego to doprowadziło, widzieliśmy przy kredytach frankowych, tak? A więc banki szukają sposobu uniknięcia tego ryzyka prawnego. I jedną z opcji jest umowa, która została w cudzysłowie klepnięta przez regulatorów, która została sprawdzona, która jest taka sama dla wszystkich i jest bezpieczna z punktu widzenia kredytodawców.
To nie my, to wy.
Natomiast z naszego punktu widzenia jako klientów, konsumentów, to no, zwracam uwagę, jest ustawa o kredycie hipotecznym, która opisuje prawa i obowiązki stron, co musi znaleźć się w umowie i tym podobne rzeczy. Nie było zbyt wielu spraw, gdzie klienci kwestionowali na przykład w UOKiK-u zapisy umów o kredyt hipoteczny z okresowo stałą stopą procentową, mimo że one już mają parę lat historii. I dla mnie to jest jakby zastanawiające także, dlaczego w pierwszej kolejności UOKiK bierze się z umowy kredytu ze stałym oprocentowaniem okresowo, z którym nie ma problemu, podczas gdy kwestionowane już są w sądach umowy o kredyty hipoteczne z oprocentowaniem zmiennym, opartym na WIBORze.
Z którym nie ma takiego problemu.
I to zaczyna się robić problem, może na razie drobny, ale to jest coś, co byłoby moim zdaniem bardziej palące, tak? Że jeśli nadal udziela się kredytów ze zmiennym oprocentowaniem, no to może warto by było w pierwszej kolejności tutaj to ryzyko prawne gdzieś zdusić. Natomiast no, rozumiem, że ta kolejność może się też brać z tego, że docelowo ta wizja regulatorów, zwłaszcza KNF-u, jest taka, że te kredyty z okresową stałą stopą powinny dominować na rynku, tak? A więc z tego punktu widzenia to jest logiczne, że najpierw się reguluje ten fragment.
Ale
Chociaż z drugiej strony często te kredyty później zamieniają się w zmienno.
tak, no bo taka jest domyślna konstrukcja na razie, tak? No, tam gdzieś jest marzenie takie, że za parę lat polski rynek będzie gotów na to, żebyśmy mieli stałą stopę przez cały okres spłaty. Na razie brakuje instrumentów dla banków zabezpieczenia się przed ryzykiem stopy procentowej i tam, czy zabezpieczenia tego typu kontraktów. Natomiast no jest ciekawe pytanie, co z tego my będziemy mieli jako kredytobiorcy. I po pierwsze, tak, znaczy więcej, myślę, że będzie można powiedzieć, gdy zostanie pokazany rzeczywiście ten wzór.
Ewentualnie trudniejszą walkę w sądzie.
I to ma się stać jesienią, ma trafić do publicznych konsultacji, wtedy zobaczymy konkrety. Natomiast z tych informacji, które płyną z UOKiK-u w tej chwili, no tam się wyłaniają takie dosyć, jak dla mnie dziwne, przyznam, <laughs> hasła. Na przykład o tym, że będzie to chronić klientów przed sprzedażą łączoną, która i tak jest zakazana w ustawie o kredycie hipotecznym, więc nie można zmusić nas do <laughs> wzięcia kredytu hipotecznego łącznie z jakimś tam innym produktem.
A cóż szkodzi obiecać?
Tak, no i tak tego nie można robić. Sprzedaż natomiast krzyżowa, taka, gdzie sobie w pakiecie coś kupujemy i za to mamy obniżkę marży, jest dozwolona, więc nie bardzo rozumiem, dlaczego tak się reklamuje ten jednolity wzorzec czymś, co już i tak naprawdę w prawie jest.
Tylko po prostu mamy to zapisane w różnych wielu miejscach.
Tak, no ale nikt nie chce brać kredytów solo.
No tak.
Bo myśmy nawet na łamach bankiera kiedyś sobie sprawdzali, jak wyglądają warunki kredytów tych bez dodatkowych produktów i z. I raz, że no rozdźwięk był spory, dwa, że banki wprost informując nas, wysyłając nam symulację, mówiły, że prawie nikt nie wybiera tej opcji, tak? Mimo że ustawa o kredycie hipotecznym mówi, że gdy staramy się o kredyt, to mamy dostać pełną informację o kredycie solo i w pakiecie. I to i tak ten kredyt solo no jest zawsze bardziej atrakcyjny.
No ale często ten pakiet jest bardziej atrakcyjny wtedy, prawda? Załóż konto, kartę kredytową.
Taka jest idea, bo dla banku ma więcej źródeł przychodów i bardziej, nazwijmy to, przywiązanego klienta. No a dla nas to jest logika gatunku i tak muszę mieć gdzieś konto, no to będę miał w tym banku, gdzie coś chociaż za to dostanę.
Po prostu się przeniosę i tyle.
Tak.
To jeszcze w kwestii pieniędzy, bo to miało być ostatnie pytanie, ale jeszcze jedno, bo obiecaliśmy Państwu, że będziemy odpowiadać zawsze na jedno pytanie, które nadsyłają nasi słuchacze, no teraz już słuchacze, wcześniej czytelnicy, użytkownicy bankiera. Państwo piszą listy, my odpowiadamy, a że mamy speca od tego w studiu, to tym bardziej. Nasz słuchacz pisze bardzo krótko, słuchaj. Pytanie, które składa się z dwóch słów. Kiedy CBDC? Może zaczniemy w ogóle od tego, co to jest CBDC.
Tak, CBDC to jest cyfrowy pieniądz banku centralnego, czyli możemy to sobie wyobrazić tak jak gotówka jest pieniądzem emitowanym przez bank centralny, tak CBDC jest takim samym pieniądzem, tylko w innej formie, nie fizycznej, tylko elektronicznej. I myślę, że odpowiedź na to pytanie w Polsce jest na pewno na razie nie. No, <laughs> tak, bo
Na razie nie.
NBP nie jest nawet na etapie jakichś przygotowań czy testów, ile na etapie, jak to się ładnie nazywa, analiz, czyli śledzenia tego, co się dzieje na świecie i tyle.
I w grudniu po południu.
Że nie, po prostu nie ma woli, żeby w tę stronę zmierzać. I pod tym względem Polski Bank Centralny jest no, dosyć wyjątkowy, bym powiedział. No, może nie zupełnie samotny na rynku, ale należy do mniejszości.
Czyli gdzieś jednak te prace są bardziej ambitne, o tak powiedzmy.
Tak, no, są zaawansowane w strefie euro, są zaawansowane w krajach skandynawskich, w Chinach już CBDC jest i w kilku małych krajach także się pojawiło. Natomiast w Polsce no, głównym argumentem przeciwko jest to, że mamy silnie i dobrze rozwinięte systemy płatności bezgotówkowych, takie jak Blik i tym podobne. I tutaj no, nie widzi się potrzeby z punktu widzenia przynajmniej systemu płatniczego wprowadzenia CBDC.
Mhm. Ja się w ogóle zastanawiam, jaka jest korzyść z tego CBDC. Coś możemy na tym zyskać, jeżeli to wprowadzimy?
Argumentów jest na pewno sporo, tylko to trochę zależy od części świata, o którym mówimy, bo są kraje, gdzie jest niski poziom ubankowienia i CBDC to jest taki jakby podstawowy rachunek bankowy dla każdego, a więc wtedy głównym argumentem jest inkluzja finansowa, że dajemy ludziom nowoczesne rozwiązania bez angażowania prywatnego sektora.
Kontekstu.
Natomiast w naszej części świata, no myślę, że w Polsce mógłby wybrzmieć ten argument bezpieczeństwa, tak, że to jest jakby dodatkowy, nadmiarowy, taki backupowy system płatniczy. Tak? Jeśli Visa i Mastercard amerykańskie powiedzą, że żegnamy ten rynek, jeśli przestanie działać internet, bo ktoś nam przetnie kable, to CBDC może na przykład działać offline, może wtedy pełnić taką rolę no, dodatkowego systemu, podsystemu płatniczego, oprócz fizycznej gotówki czy zamiast, kto wie. A więc no, to jest jeden z argumentów, ale ich jest naprawdę sporo. Myślę, że temat na osobny odcinek byłby to.
Bo to też nie jest tak chyba, że... Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Ale to chyba też nie jest tak, że te pieniądze, wszystkie złotówki, które funkcjonują w świecie, to nie jest tak, że każda ma chyba odpowiednik swój fizyczny, papierkowy.
No nie, oczywiście w tych agregatach podaży pieniądza, no gotówka to jest mała część. A więc nawet w krajach takich jak Polska, które są dosyć gotówkowe wbrew pozorom, no to oczywiście znacząca część pieniądza w gospodarce w obiegu jest w postaci pieniądza bezgotówkowego.
Czyli kiedyś może jeszcze doczekamy się CBDC.
Tak, tak, ale no, na pewno nie prędko.
Jeszcze nie dziś. <laughs> I tym akcentem żegnamy się z Państwem. Michał Kisiel
Dziękuję bardzo.
i Aleksander Grodnik. Dobrego weekendu, znośnego tygodnia i do usłyszenia w piątek.